Niezapomniany dźwięk lat dziewięćdziesiątych, który chyba każdy rozpoznaje z zamkniętymi oczami, szczególnie kiedy miał szczęście dorastać w tamtych czasach. Pomijając intro z konsoli P S dwa, z dawnymi czasami kojarzy mi się jeszcze jedna czołówka z gier na P C, które wspierała Nvidia. Jednak większość niezapomnianych gier z Silent Hill na czele to te, w które grałem na P S jeden. Fajnych tytułów na tą konsolę jest jednak tyle, że nie starczyłoby czasu, by je wymieniać. Pierwszy prototyp PlayStation znacznie różnił się od konsoli, którą znamy z dziewięćdziesiątego piątego roku i był on stworzony jeszcze w czasach, kiedy Sony współpracowało z Nintendo w wspólnym projekcie stworzenia konsoli na kartridże i płyty C D. Niestety nie został on nigdy wypuszczony na rynek. Po zerwaniu współpracy obu firm Teiu Goto pracujący dla Sony zaprojektował tak zwanego Szaraka, czyli konsolę P S jeden, którą widzieliście na moim kanale w odcinku czterdziestym ósmym. Ten sam projektant stworzył również konsolę P S jeden, która została wypuszczona na rynek w dwutysięcznym roku. Od swojej poprzedniczki Szaraka różniła się wielkością, brakiem portu równoległego, natomiast w miejscu przycisku włączania umieszczono również reset konsoli. Porty podłączenia padów i kart pamięci zostały umieszczone tak samo jak w starszej siostrze P S jeden. W międzyczasie pomiędzy jedną i drugą konsolą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pojawił się również model Net Yaroze dla deweloperów i programistów. Jest to prawdziwa perełka dla kolekcjonerów, niestety dosyć trudna do zdobycia na polskim rynku. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam wersję P S jeden z Allegro. Fajne egzemplarze tego modelu można nabyć za około trzysta złotych. Jak podaje czasopismo P S X Extreme w numerze trzydziestym siódmym z dwutysięcznego roku, w czasie swojej japońskiej premiery konsola kosztowała w przeliczeniu sześćset pięćdziesiąt złotych. Polecam również artykuł o konsoli, jeśli ktoś ma dostęp do tego numeru. Wróćmy tymczasem do rozpakowywania zestawu. Całość mam zapakowaną w taką fajną torbę, w której mieści się cały zestaw. Jest to bardzo przydatna rzecz, jeśli chcemy na przykład pograć u kolegi, a w czasach szkolnych w takiej torbie przemycało się konsolę ze specjalną przystawką L C D, dzięki której można było grać bez telewizora. W tym zestawie niestety jej nie mam, a szkoda, bo był to naprawdę fajny gadżet, szczególnie w czasach bez smartfonów. Zobaczmy zatem, co zawiera zestaw. Kabel do konsoli na eurozłączu, podobno zapewniający lepszą jakość obrazu niż na kompozycie.
Oryginalny zasilacz siedem i pół wolta, jest on w bardzo dobrym stanie, przewód nieprzetarty i niezwichrowany, jak to czasami bywa w starym sprzęcie. W zestawie mamy również parę gier takich jak FIFA dziewięćdziesiąt osiem, Die Welt des Fußballs, wersja niemiecka. Fajnie będzie posłuchać komentatorów w trakcie meczu. N B A Live dwa tysiące dwa. Okładka w bardzo dobrym stanie, nic tutaj się nie urywa. No i ostatnia z gier w zestawie, czyli Hardcore E C V Revolution. Tutaj jak widać płyta nie za bardzo chce się trzymać na swoim miejscu. Stan płyt jest nieporównywalnie lepszy niż w zestawie z szarakiem. Zdarzają się pojedyncze ryski, które nie powinny przeszkadzać w odczycie. P S jeden jest naprawdę malutka, ale przy takiej wielkości trzeba iść na kompromisy. Dlatego w odróżnieniu od szaraka do tej konsolki musimy podpiąć zasilacz. Jest ona niewiele większa od Discmanów, które używaliśmy przed erą M P trzy. Ponadto w zestawie są dwa pady. Pad for Gamers, jeszcze nie miałem możliwości przetestowania padów tej marki. Drugi pad to oryginał Soniacza. Tak więc w zestawie mamy konsolę, dwa pady, zasilacz i trzy gry. Konsola zachowana jest w dosyć dobrym stanie i raczej nie widzę tutaj oznak tyrania, jakichś większych rys i tym podobnych rewelacji. Po otwarciu klapka wystrzeliwuje niczym ruski czołg. W wykonaniu szaraka proces otwierania wygląda bardziej elegancko. Pod klapką czysto, bez paprochów i resztek kawy. I co najważniejsze, talerzyk trzymający płytę nieuszkodzony. Nie ma na nim widocznych ubytków takich jak w napędzie u szaraka. Widać, że w konsoli było już grzebane, jednak nie posiadam żadnej informacji, żeby była przerabiana. Model konsoli to S C P H sto dwa. Oznacza to, że mam wersję europejską działającą w systemie P A L.
W zestawie brakuje jedynie karty pamięci. Ceny oryginalnych kart wahają się w przedziale od około czterdziestu do stu złotych. Można również użyć budżetowego zamiennika w cenie czternastu złotych, ale w tym przypadku to już loteria, czy dostaniemy sprawną kartę i czy po pierwszym formacie się nie zepsuje. Jeśli chodzi o pad Soniacza, widać, że już przeszedł swoje. Kabel jest dosyć zwichrowany, gałki w średnim stanie, jednak dosyć ładnie chodzą. Przy starych padach nie ma jednak wymagać nie wiadomo czego, najważniejsze, aby wszystkie przyciski dobrze reagowały. Drugi pad, chociaż nieoryginalny, jest dosyć solidnie zrobiony, minusem jest brak gałek analogowych oraz przycisków R dwa i L dwa. Cała moja kolekcja retro konsol już powoli zaczyna się nie mieścić pod telewizorem. Ponieważ w planach mam jeszcze zakup N E S-a i Dreamcasta, konieczna będzie rozbudowa stanowiska gamingowego. W Thomsonie wszystkie możliwe wejścia audio-wideo są już zajęte, łącznie z wejściem antenowym na Atari, natomiast do eurozłącza musiałem podpiąć rozdzielacz. Do eurozłącza jest również podpięta P S jeden, którą zaraz odpalę z fifką. Ponieważ jakość nagrywanego materiału bezpośrednio z ekranu kineskopa jest tragiczna, postanowiłem podpiąć konsolę bezpośrednio do grabbera. Tutaj już przynajmniej nie ma efektu odświeżania w postaci mrugającego ekranu. Używam tutaj budżetowego grabbera, który już miałem okazję zaprezentować na moim kanale. Tak więc jak widać, konsolka odpala bez problemu. Dobrze jest nabyć taki sprzęt od osoby prywatnej, wtedy mamy większą pewność, że będzie działał. Natomiast w lombardach różnie to bywa, ponieważ tam sprawdzają konsole po łebkach. Chociaż jeśli chodzi o moją srebrną P S dwa z lombardu, chodzi do dzisiaj. Menu główne P S jeden różni się od tego z szaraka, jest tu kafelkowe tło z opcjami karty pamięci i C D playera. Układ kolejkowania i odtwarzania plików audio jest natomiast podobny jak w szaraku. W odtwarzaczu P S jeden mamy ponadto panel dodawania różnych efektów do odtwarzanej muzyki. No i podsumowując, jeśli chodzi o ogólne wrażenie, menu wydaje mi się bardziej przejrzyste niż w szaraku. Zobaczmy zatem, jak będą chodzić dołączone do zestawu gry.
Hallo, mein Name ist Martin Siebel und ich freue mich, dass Sie dabei sind beim Spiel zwischen Moldawien und Polen. Wir erwarten alle ein tolles Spiel hier und hoffen, Sie freuen sich auch darauf.
Ja, Wolf, eine gute Atmosphäre hier in dem Stadion und beide Mannschaften können guten Fußball spielen.
Michalski. Und prallt vom Holz ab, oder sagen wir besser vom Metall.
Hello, everyone. I'm Don Poier alongside Bob Elliott, and welcome to East Rutherford. All right, time to play basketball. The seventy-sixers get possession. Van Horn on the right side. From downtown, Martin, no good. Puts it off the window.
Come on! He's staggering around. Whoa, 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 whoa!
Ponieważ bardzo mnie korciło, żeby zobaczyć, czy to przeróbka, otworzyłem konsolkę. Może uda się podejrzeć, co znajduje się pod blaszką bez odpinania napędu. No i proszę, od razu widać, że to przeróbka, a chip jest gdzieś ukryty pod tymi taśmami. Prawdopodobnie znajduje się w tym miejscu. W latach świetności pierwszej P S-ki chipy były montowane na potęgę w konsolach, dlatego nie zdziwiłbym się, gdyby mój szarak też był przerabiany. Tak więc do kolekcji trzech generacji konsol PlayStation dołączyła dzisiaj biała P S jeden. Test sprawności całego zestawu zaliczony na bardzo dobry.
Nasuwa się jeszcze pytanie, czy jest w ogóle sens kupowania starych gratów, kiedy możemy w jeszcze lepszej jakości pograć w to samo na emulatorach. Myślę, że dla nas urodzonych w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych jest sens zainwestowania w takiego typu sprzęt. Nie tylko ze względu na sentyment, ale także dlatego, byśmy mogli pokazać naszym dzieciom, jak to było przed erą wszechobecnego internetu i smartfonów, ale również młodsi fani PlayStation mogą poszperać na strychu lub zakupić tego typu sprzęt, ponieważ jest to naprawdę fajna podróż w czasie. Do tematu P S jeden będę pewnie wracał w kolejnych odcinkach, jeśli uda mi się dokupić do niej jakieś fajne gadżety. Jednak teraz skupiam się bardziej na komputerach, szczególnie że bardzo długo mnie nie było na kanale, także zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!